Siemanko, tu Krzychu z kanału Grajbuda PL. Tradycyjnie pozdrawiam swoich subskrybentów. Jeśli trafiłeś do mnie na kanał pierwszy raz, daj suba, nie bądź żyła. Przechodzę do rzeczy. Moi drodzy, miałem trochę wolnego. Jak widzicie, tu stworzyłem, <laughs> skleciłem taką maszynkę do polerowania, usuwania rys z płyt CD, DVD. Widziałem na YouTubie, też jest parę takich filmików, czy na tej stronie Spryciarze chyba były też różne filmiki, no ale możecie sobie to poszukać, wyszukać. No ale ja postanowiłem zrobić coś innego, coś mocniejszego, bo tam to wszystko jest oparte na silniczkach takich, wiecie, z zabawek. Ja miałem do dyspozycji takie coś. To była taka maszynka do mieszania farb do włosów dla kobiet. Tutaj to, co widzicie, to jest spód, więc tu wystaje od silnika ten trzpień. Tu była łopatka taka do mieszania farby. Ja to po prostu powinno być obrócone i ta kopuła powinna być ta, a to wchodzić ta mieszarka tu. Ja to obróciłem, wsadziłem z powrotem do tego garcka. Na kleju na gorąco tu przejechałem. Do tego umocowałem po prostu dno od tuby na płyty CD. Jak widzicie. Tutaj z tej, skoro że ta mieszarka była przykręcana, to zrobiłem po prostu docisk płyt. Tutaj mamy właśnie, widzicie, płytkę zdjąłem. O. To jest zrobione z puszki. Ten dolny docisk jest szeroki, górny jest wąski z tego powodu, że gdy będzie polerka tu chodzić, żeby po prostu nie łapała, jakby było szeroko, to by łapała, nie? A żeby to się fajnie trzymało, to jest po prostu silikonem posmarowane czarnym cieniutko i wyschnięte i to bardzo dobrze trzyma płytkę. Ok, założymy z powrotem. To właśnie tak wygląda. Dobrze trzyma, tylko trzeba sobie ustawić płytkę centrycznie. O. Skręcam. Ok, mamy zakręconą płytkę. Ona się bardzo dobrze trzyma. Co następne? Dalej. Tutaj mamy uchwyty, one są takie z rurek tych miedzianych do centralnego grzewania. Tu się wciska miedziane rurki, czy peksowe. A po co to jest? A to jest właśnie po to, że sercem polerki będzie Dremel. Dremel, no już taka szlifierka dla majsterkowiczów. Ona jest fajna, bo ma tu ustawienia obrotów.
I ta końcówka będzie tu wciskana, fajnie. No i jeszcze zapomniałem powiedzieć, że do tego silniczka, tu jest zasilacz, widzicie? I mam taki kabel, zrobiłem z potencjometrem, który też mogę regulować obroty obracania się tej płyty. Najwięcej problemów sprawiło mi, jak wymyśleć po prostu ten element, który trzyma polerkę, bo tutaj to nie ma żadnych problemów, tak? Tutaj odkręcam sobie wrzecionko, wejście. O, jak to wymyśliłem. Widzicie? Gwoździki małe. O. Na gorąco je przebiłem przez to. To jest taki korek od jakiejś butelki takiej, wiecie, z jakiegoś płynu. Te gwoździki są poprzebijane. Widzicie? O. W tym momencie mam taką gąbeczkę do garów, można powiedzieć. I nabijam ją na... Trzeba docisnąć, żeby te gwoździe się wbiły. O. O kurde, nie widzicie? O. I tutaj jeszcze docisnąć, żeby to się ładnie wbiło. Oczywiście ja to robię teraz tak na oko, nie? Bo to trzeba sobie ładnie centrycznie ustawić. No i mamy założone, tak? Teraz nam już nie puści. Teraz nam już nie puści. No i co? Wciskam sobie. Wciskam sobie, to ciasno wchodzi, tak ma wchodzić właśnie. O! Wciskam sobie to do tych uchwytów. Zobaczcie. I teraz mam regulację, po prostu mogę to wcisnąć niżej, wyżej, regulację docisku, tak? Przykładowo dociśniemy. Nie jest przykręcone oczywiście, no ale chcę wam tylko pokazać. No i płyta się kręci i to zapieprza, nie? I to moim zdaniem z Dremela jest najlepszym rozwiązaniem. Dremel ma więcej siły, bo te silniczki, które pokazują tam na internetach od tych zabawek, no to nie zdają egzaminu, bo próbowałem z tym. Tu mamy dużo obrotów do wyboru, mamy chyba 5 pozycji czy 4. Dremel jest silniejszy, nie stanie nam, ładnie kręci. No i tu mamy ten potencjometr od tej płyty, od silnika tej mieszarki. I tu jest zasilacz do niego. Zaraz będziemy robić test. Po cięciu zakładamy... Aha, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jak robiłem testy, nie? To <laughs> robiłem testy, no prototyp, nie? <laughs> Robiłem to osłonę. Jeszcze myślałem coś takiego zrobić. Widzicie, tu są 4 wkręty. Od dołu się wkłada gąbeczkę, a ten wkręt po co jest? Po to, że nie możemy dociskać. Jak wkręcimy, to widzicie, docisk się wpcha tą gąbeczkę do dołu, ale zrezygnowałem z tego, Bo myślę, że wystarczy, gdy to będzie chodzić. Nie zawsze możemy też to obudowę włożyć i będzie nam wtedy to jeszcze szlifować powierzchnię i to, nie? Ale myślę, że wystarczy to, co jest. Jak rozwiązałem, jeszcze raz wam pokażę, jak rozwiązałem to, no widzicie, na kawałek dechy, tu już widzicie, jest trochę białego, bo to już był test robiony wcześniej, jak jeszcze nie było założonej tej dechy, bo był oczywiście silniczek z zabawki. Tak to wygląda. Oczywiście to wygląda jak wygląda, no ale to jest prototyp. Tu jest wtyczka właśnie od tego przerobiona. No, ona jest na kleju na gorąco tutaj później widzicie, musiałem tu kawałek drzewa też wyskrobać. No i tak to ogólnie wygląda. No to co, zaraz będziemy testować, nie? Robię cięcie i będziemy testować. Ok, moi drodzy, witam po cięciu. I co, będziemy testować sprzęta. Mam tu taką grę na Xbox Classic, Sonic Riders, wydanie NTSC. Zajechane troszkę. Kiedyś to kupiłem z Xboxem, to mogliście oglądać zakupy z OLX-a. Kurde, nie mogę wyciągnąć. O, ta płytka jest troszkę w takim stanie, widzicie tu pęknięcie. I zobaczcie, jakie są rysy. Widzicie rysy? Rysy, rysy, rysy. Poharowana jak nie wiem co. O, widać. Dobra, montujemy ją. Tu coś, jakiś kawałeczek leży jakiegoś paprocha. Montuję. A, nie tą stroną. Mam nadzieję, że się nie rozleci ta płyta. Może się nie rozleci. Muszę ją ustawić ładnie centrycznie. Skręcimy. Ok, jest zamontowana. Teraz jeszcze sobie sprawdzę, czy jest centrycznie. No jest dobrze. Teraz montujemy. O kurde, wyszła mi gąbeczka.
Dobrze wcisnąć. Jest. Zakładam. Tu troszkę siły trzeba, bo to dość mocno się wciska. A, jest. Ustawiam. Docisk oczywiście ręką. Mniej więcej. Coś takiego. Spojrzę. Jest. Widzicie? Docisk jest. Ok. Moi drodzy, tutaj pasta do zębów rozcieńczona z wodą i pędzelek. Zobaczcie, do czego to będzie potrzebne. Zaraz. No to co? Podłączam. Najpierw podłączamy dół i odpalam górę. Zobaczcie, jak to zasuwa. Mam nadzieję, że mnie słychać. A pasta do zębów, zobaczcie, pędzelek. Troszeczkę popuszczam, troszeczkę zostawiam. To tak wyje, bo trzeba troszkę docisnąć. O, jest. Wystarczy dodać troszkę pasty. I już pasta zwalnia maszynę. Dlatego mówiłem, że te silniczki są te zabawkowe do dupy, no nie? Bo nie mają tyle siły. Jeszcze troszeczkę docisnąć. Moi drodzy, witam po cięciu. Okazało się, że ten dźwięk, który tak dziwny, taki piszczący, to okazało się, że tarczka była poluzowana. Dokręciłem ją. Jedziemy dalej z tą płytką. Widzicie, podaję troszeczkę pasty z wodą zmieszanej. Jak widzę, że zaczyna mi zwalniać troszkę, to też podaję, bo wtedy pasta wytraca wodę i robi opór, ale wtedy właśnie ta ścieralność jest największa wtedy, najwięcej pracuje ta gąbka. Polecam też mieć drugą filiżaneczkę z wodą, żeby od czasu do czasu przejechać wodą, zmyć troszeczkę pastę tam, gdzie się osadza. Tu u mnie na przykład na końcu zostaje taki pasek, widzę, jak się płyta kręci, to widzę, że mi zostaje taki paseczek wyschniętej pasty, to wtedy samą wodą tu podaję, rozcieńcza ją, no i zbiera. Mogę troszkę obroty przyspieszyć. Jak sami widzicie, Dremel też ma swoje problemy na pierwszym biegu, żeby obrócić. Więc silniczki, tak jak pokazują na YouTubie, te zabawkowe, to by nic nie dały.
Z czasem, gdy ta pasta się wytrze, która jest na płycie, wyschnie po prostu. O, zobaczcie, można zaobserwować, widzicie tutaj? Tu już zaczyna wysychać i się robi lustro. 10 minut szlifowania, zobaczymy efekt. Dajmy teraz paście troszkę podeschnąć. Widzicie? Troszeczkę wody podam, żeby wytraciła ta pasta, niech się rozcieńczy. No i tak podajemy właśnie wody, troszkę, troszkę pasty. Myślę, że 10 minut, nie będę nagrywał całych 10 minut, bo to szkoda czasu na wysyłanie na moim gównianym internecie. Także widzimy się po 10 minutach. Dla Was chwilkę, dla mnie 10 minut. Ok, moi drodzy, minęło nawet ponad 10 minut. Sprawdźmy sobie, jak to wszystko wygląda. Wyłączam Dremela. Ok. Wyciągamy płytkę. Zobaczcie. Tu została jeszcze jedna ryska, ale zobaczcie, ile jest mniej rys. Idę jeszcze umyć płytę. Zobaczymy, bo tu są jeszcze takie białe plamy po paście, takie kropeczki tu po paście są. Zaraz cięcie następne i przychodzę jak z umytą płytą. Ok, moi drodzy, jestem już. Wymyłem płytę, wysuszyłem. Zobaczcie, jeszcze tu została, o, widzicie, resztka tej jednej rysy. Tamte praktycznie poginęły. Myślę, że następne 10 minut. O, tu jeszcze ryska taka została, widzicie, tu jak odbicie światła w oknie. O, w tym miejscu, o. Ale jest o wiele i takie drobniuśkie, drobniusieńkie jeszcze gdzieś ryski są. To oczywiście jeszcze z 10 minut i by było o wiele, wiele lepiej. Może nawet mniejszy roztwór pasty z wodą, czyli więcej wody, mniej pasty i wtedy uzyska się efekt lustra.
Ale gierka już powinna bez problemu śmigać. Ona przycinała, zobaczymy. Zrobię następne cięcie i już widzimy się przy konsoli. Jak widzicie, ta sama płytka NTS. No, zrób zbliżenie. NTSC, nie wiem czy... O. Ta sama płytka. Odpalamy kloca. Przestawimy sobie tak, żeby było widać konsolę i telewizor. Uruchom DVD. Zobaczmy, czy gra działa. Gierka zadziałała. Zobaczmy, czy się uruchomi, czy wszystko jest w porządku. Tu przycinał ten filmik. Jak na razie jest w porządeczku i będzie, myślę, w porządku. Co miałbym jeszcze powiedzieć co do tej maszynki? Jednak chyba bym wolał wkrętarkę lub wiertarko-wkrętarkę zamiast Dremela użyć. Jest silniejsza na pewno wiertarka, ale mniej poręczna. Ale Dremel też daje radę i Dremel jest tyle poręczniejszy, że ma ten rękaw, że ma tą końcówkę na takim giętkim, giętkim kablu. I co? No, najpierw dajemy sobie roztwór takiej pasty, taką rzadki, bardzo rzadki budyń, delikatnie pędzelkiem. Z czasem, jak nam usuwa te rysy, już widzimy, że już jest mało rys, czy są drobne, no to zamieniam wtedy ten roztwór po prostu na więcej wody niż pasty. Wtedy ta ścieralność się zmniejsza, a na końcu to już praktycznie sama woda, troszeczkę wody i dosuchasz i troszkę na sucho niech chodzi ta maszynka, ta gąbka i wtedy efekt lustra powinien być osiągnięty. W sumie nie musicie mieć tej mieszarki do farby, możecie to zrobić po prostu z byle jakiego silnika. Najlepiej jakby to był jakiś z wideo albo coś. Ten spód, napęd na płytę, nie? Bo górę no to zrobiłem z Dremela, bo te silniczki zabawkowe są gówno warte. Zobaczmy, czy się uruchomi gra.
Damy start. Normal race, survival, a niech będzie normal race, free race, obojętnie co, niech będzie to. Oczywiście Sonic, DH, start.
Right, bring it on.
Pięknie się gra wczytuje, żadnych ścinek. Pewnie i Blu-ray też by spolerowało i CD, i DVD również, no.
This contest will kick off in a short time.
Zobaczcie, gra się uruchamia bezproblemowo.
Bring it on.
Nie wiem, jak to się gra, nigdy w to jeszcze nie grałem, nie sprawdzałem tej gry, aha.
Sonic is off to a horrible start.
Muza w tle działa bez ścinek.
Can he make up for lost time?
No, także jest
Look at Storm ride that turbulence.
w porządku. Ok. Dzięki, moi drodzy, za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, pomogło Wam w to w usuwaniu rys w swoich płytach, to dajcie suba. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć.